Black ekipa, gdzie lecimy?
Do Roberta!
Do Roberta. Super.
Old walls that I built for you just to
A co Robert ma?
Nowego quada!
dig me out with silver spoons. No, I didn't see it coming.
O, już sąsiad.
Oh,
Już wyzywa.
gold walls that I'm stuck inside. I guess beauty sees what I can't find. I didn't, no, I didn't see it coming. Well, I got your note and I got your message. I want you to know that you are the love of my life. The love of my life.
Bleku, Bleku nauka jazdy Bashanem.
Czyli na dół wsteczny.
Tylko tam nic nie popsuć.
Jedynka. Ale jest wyrywny, jest. Uważaj, Bartek, bo jadę. O. Zepsułem.
O, wyścigi będą robić.
Nie masz szans z Bashanem? Czyli wyścigi robiłeś z Robertem? A nagrałeś to?
Przegrałem.
Przegrałeś, kamerę sobie przetrzyj, bo masz zakurzoną. Robert, dawaj tego Bashana mi.
A ja po tobie!
Dobra.
To z Husqvarną też nie mam żadnych szans.
To Kajo takie słabe?
No. Wyprzedzałem tatę chyba na czwórce, trójce. Coś takiego.
To Bartek Kajusem? Przejedziesz się?
No mogę. W sumie.
Zamiana sprzętami? <laughs>
Nie mam szans z Bashanem.
Ze mną też.
On wsteczny ma?
Tak. Tak jest wsteczny.
No.
A reszta jeden, dwa, trzy, cztery.
Aha, to ja użyję go. O, zawieszenie.
O, mięciutkie.
No. Kluczyk.
Z hamulcem.
Z hamulcem z tym? Nie, z tamtym.
Z tamtym.
Z tamtym. E, tu?
U góry.
Tu.
Tak. Na biegu jest.
O. To na luz muszę?
Tak.
Czekaj, do góry, tak?
Na dół.
Na dół. Trójka. A ty na trójce jechałeś. Pokazuje biegi?
Jedynki, dwójki nie.
Aha. O, mam neutral, dobra.
Hamulec.
O, jak pali od strzała.
Tak jest wsteczny, a tak
Bleku nauka jazdy Bashanem.
Czyli na dół wsteczny.
Tylko tam nic nie popsuć.
Dobra, dobra. O, jest erka.
I ostrożnie, bo on wyrywny jest.
Dobra. To uważaj, Kuba.
No.
Szybszy jest od Kajosa.
Ale czy od Husqvarny? Tego nie sprawdzaliśmy.
Co?
Tego nie sprawdzaliśmy.
Ale czego?
Czy od Husqvarny?
Kajo dobrze gada. Ale Bashan szybszy.
Jedynka. Ale jest wyrywny, jest. Uważaj, Bartek, bo jadę. O. Zepsułem. O. Popsułem. Czekaj, dobra. Nadusiłem sobie tu, dobra. Wyłączyłem go tym.
A, no tutaj się odpala, nie? Hamulec.
No, ale ja wyłączyłem sobie tym, wiesz. Teraz się zatrzymać. Dobra. Idzie. O, znowu wyłączyłem.
I kółka to lata więcej czy więcej trawy. Ale więcej trawy.
Nie będzie awantury? Nie będzie awantury?
Chyba nie.
Aha.
Na drobne można.
No można, nie?
To idziemy jeszcze do Albo dusz.
A, nie naciągnęliśmy łańcucha w Kajosie. Trochę ciągnie.
Nawet trójkółka idzie na koło.
Bashan dwie. Nawet idzie, ale jak? Idzie na koło.
Sąsiad? O, już sąsiad. Już wyzywa. Wychwyciłem to uchem. Ten od siekiery to jest. Nie no, baszanek na początek może być, słuchajcie. Kurka. O, wyłączyłem sobie znowu, no nie wiem. Hamulce trochę trzeba poprawić. Sąsiad?
To co teraz ja?
<laughs> Już wyzywał mnie, jak jechałem na niego, bo nie mogłem zahamować. Hamulce słabe trochę.
To teraz, teraz ja?
No teraz ty, tylko jeszcze jedno kółko zrobię.
No dobra.
Tu jest nożny też, nie? Tu jest nożny.
No ja wiem, tylko jeszcze tak, no, no.
Łańcuch ma.
No, nożny jest. Kuba!
A jakie to są biegi?
Jedynka na dół.
Jedynka do tyłu.
A to tak jak w sto dziesiątce. A ile to ma biegów?
Czekaj.
Cztery. Aha.
Neutral jeszcze nie zapalony. O, teraz. Na dół masz jedynkę, do góry dwójka, trójka, czwórka.
Ciekawy? Czy sam to ogarnąłeś?
Sam.
A tak poza tym nic nie robisz, tak?
A zaraz sąsiad przyjdzie, nie?
Zaraz przyjdzie.
Awantura.
Przyjdzie, nie, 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 tu nie rób.
Albo po policję zadzwoni, się okaże.
Albo co?
Albo po policję zadzwoni, się okaże.
Aha.
Enduro to ma największa pasja, inaczej żyć nie umiem. Enduro. Jeśli tego nie czujesz, to nigdy nie zrozumiesz. Enduro.